Tak?
Łukasz, ja w 40 którejś minucie myślałem, że wy to wygracie. Jak oceniasz to spotkanie? Bo było blisko sensacji.
No, blisko to dalekie słowo. Do 45 minuty graliśmy naprawdę dobrze, wynik oscylował wokół remisu, ale no niestety ostatnie minuty Vive włączyło wyższy bieg i odjechali nam.
Brakowało zawodników, których dzisiaj nie było z wami. Czuliście to? Trochę mniejsza, bardziej okrojona ławka.
Po części tak, ale też jakby ci zawodnicy wrócili dzień wcześniej, to myślę, że też za dużo może i by nam nie pomogli, także nie możemy na to patrzeć.
Ale jak się w ogóle czuliście na boisku? Bo przerwa była spora.
No, ja się czułem dobrze, myślę, że koledzy też i cieszymy się, że gramy.
Za 2 dni spotkanie z Kwidzynem, to już będzie na 100% walka, rozumiem.
Tak. Gramy z Kwidzynem u siebie i musimy ten mecz wygrać.
Mamy jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję bardzo.